Czytankowo dla dzieci zaprasza. Jak kotka wybrzydzała. Władimir Sutiejew. Dziewczynka siedziała przy stole i rysowała obrazki. Wtem wskoczyła na oparcie jej krzesła pręgowana kotka i zaczęła się przyglądać, co robi dziewczynka. Co tu robisz? Zapytała kotka, wielka ciekawska. Rysuję dla ciebie domek, rzekła dziewczynka. Patrz, o, tu jest dach, a tu komin na nim. Tutaj drzwi. A co będę robić w tym domku? Będziesz w piecu paliła, kaszkę warzyła. I dziewczynka narysowała, jak unosi się dym z komina. A gdzie jest okienko? Przecież kotki skaczą przez okienko. Masz tu okienka. Jedno, drugie, trzecie, czwarte, powiedziała dziewczynka i narysowała cztery okna. A gdzie będę spacerować? O, tutaj. Dziewczynka narysowała płot wokół domku. To będzie ogród, powiedziała. Kotka spojrzała i prychnęła. Też mi ogród, nic tu nie ma. Poczekaj, rzekła dziewczynka. Tu masz kwietnik. Tu rośnie jabłonka obwieszona jabłkami, a tutaj warzywa. Marchewka rośnie i kapusta tu rośnie. Kapusta! Skrzywiła się kotka. A gdzie będę ryby łowić? Tutaj. I dziewczynka narysowała staw, a w nim rybki. To dobrze. A ptaszki będą? Dopytywała się ciekawska kotka. Mm, lubię ptaszki. Mniam. Będą, proszę bardzo. O, jest kurka. O, jest kogucik, a tutaj gęś i jeszcze troje kurczątek. Wtem oblizała się kotka, zamruczała i cichutko zapytała. No a myszki tam będą w tym domku? Nie, myszek nie będzie.
A kto będzie domku pilnować? Pilnować go będzie. Dziewczynka narysowała psią budkę. Pilnować go będzie, o, ten tutaj Azorek. Kotka aż ogonem majtnęła, jakoś jej się sierść zjeżyła. Nie podoba mi się twój domek, powiedziała kotka. I nie chcę w nim mieszkać. I odeszła z obrażoną miną. Tak oto wybrzydzała ta kotka. Pytania dla uważnych. Co narysowała dziewczynka dla kotki? Jak wyglądał domek? Co będzie w tym domku? A czego nie będzie? Kto będzie pilnować domek? Dlaczego kotka obraziła się na dziewczynkę? Co myślisz o zachowaniu kotki?